What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken
Cześć kochani, Kapitan Freak melduje się po raz kolejny na stanowisku, tym razem w ramach kapitalnego grania przy grze Dishonored. A więc zaczynajmy. W tej chwili spróbujemy znaleźć Doga.
May I not have a moment?
Znaczy on tam jest, tam blisko. Spróbujemy go podsłuchać.
I didn't think it could. I always thought one of you.
Momencik, rzućmy okiem do dziennika, bo pojawiła się opcja non-lethal. Prześlij Dogowi wiadomość. Ukradnij coś tam z jego paska i zostaw go nieuzbrojony. O, o tak, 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 tak. Wyobraźcie sobie sytuację, że zamknęliście kogoś w celi i nagle ten ktoś się do was podkrada, rozbraja was ze wszystkiego, co macie i wychodzi, a wy nawet tego nie zauważacie. I dopiero kiedy w momencie, w którym się zorientujecie, że coś takiego miało miejsce, jaki to strach musi być. Tylko to będzie bardzo ciężko.
The strongest of you might kill me, but not a stranger.
Teoretycznie mógłbym go zdjąć już teraz.
A man not trained enough.
Włączyć slow motion, wystrzelić trzy bełty naraz w głowę i tyle.
Remain on watch.
Ale to by było zbyt proste.
Kill him if you can. Maybe you'll surprise us all.
Och, zasieje w jego serduszku strach, będzie bał się na sam dźwięk mojego imienia.
So you've lost it all. Ruined at last. Lord Regent, Royal Spy Master, Ira Burrows.
Hmm.
You small, worried man. You'll never know how many times I've thought of
Mógłbym się do niego podkraść pod formą szczura.
just another piece of sharp metal in your eye.
Dobra, spróbujemy. W sumie czemu by nie?
But now you've been taken down by the same apparatus that
Ale to będzie ostateczność. Na razie
claws and claws and swelling up
chcę przejść, zobaczyć, jakie są w ogóle tu wyjścia, wejścia i tak dalej.
Good riddance to you, sir. So many schemes you had, and so many contracts. How many people did I kill for you? None like the last. None like her.
Tam jest chyba jeden strażnik.
I can give back all the coin for you.
I on może być problemem. Dobra, wiecie co?
No one should have to kill another person.
Spróbuję go uśpić. I najwyżej wczytam grę, jeśli coś pójdzie nie tak. O, skubaniec jest chyba odporny na to. Dobra, i teraz wchodzimy do planu B. Strażnik został zdjęty.
I know your footsteps, Corvo. Is this how you protected the Empress? Do you think you can hide from a hunter of men?
Póki co całkiem nieźle mi idzie. I teraz slow motion.
Nice try, Corvo. Is this how you protected the Empress? Do you think you can hide from a hunter of men? I know your footsteps, Corvo. Do you think you can hide from a hunter of men?
Póki co nieźle mi idzie. Ale kurde, jest odporny na slow motion.
Is this how you protected the Empress? Do you think you can hide from a hunter of men?
Odwróć się tylko, chłopie, to zobaczymy. Jeszcze raz tylko się upewnię, co mam konkretnie zrobić.
I know your footsteps, Corvo.
Dobra, szybki teleport za niego i zobaczymy, co się stanie. Wóz albo przewóz.
Do you think you can hide?
A, nie udało się.
Now we fight.
Nie udało się, ale było blisko. One more time. Musimy szybko się teleportnąć tutaj i z powrotem.
Is this how you protected the Empress?
A, blisko, blisko! Ale ciągle brakuje.
I know your footsteps, Corvo.
Spróbujmy go jednak uśpić. Może się uda.
Nie. W ten sposób też to nie zadziała. Boże, jak do niego podejść? Jak go tutaj...
I know your footsteps, Corvo.
In the schoolyard, the other children would marvel at his quick hands. One day, a man came to young Daud and led him away.
Is this how you protected the Empress?
Hmm.
Do you think you can hide from a hunter of men?
Tu jeszcze runa jest, ale dobra, mniejsza o większość.
I know your footsteps, Corvo. Do you think you can hide from a hunter of men?
Tak, całkiem nieźle mi idzie. Póki co na pewno zdobyłem klucz. Teraz tylko jeszcze ciebie muszę, skubańcu, okraść.
I know your footsteps, Corvo. Do you think you can hide from a hunter of men? I know your footsteps,
Rzućmy tylko okiem, czy udało się wykonać zadanie.
Corvo.
Ale to chyba nie o to chodziło.
Do you think you can hide from a hunter of men?
Nie, to nie o to chodziło. Co mam zrobić, żeby wykonać to durne zadanie?
I know your footsteps, Corvo. Do you think you can hide?
Boże, Boże, nie mam, kochani, pojęcia, nie mam pojęcia. Nie chcę go zabijać. Chcę, żeby srał przede mną ze strachu.
I know your footsteps, Corvo.
Wiecie co, kochani? Widzimy się za chwilę. Ja tutaj pomyślę co i jak i jak wrócę, pokażę wam właściwe rozwiązania.
Do you think you can hide from...
Witam, kochani, ponownie. Jest jedna rzecz, której chcę spróbować.
I know your footsteps, Corvo.
Ale najpierw czekajmy, aż się będzie wracał.
Do you think you can hide from a hunter of men?
Dobra, teraz przeszukajmy to miejsce.
O, kolejne jakieś plany do budowy czegoś.
So you've lost it all.
Nie jestem pewien, czy ta opcja, to co zrobiłem, pozwoli mi zaliczyć tego Objectives.
Ruined at last. Lord Regent, Royal Spy
W sensie... Mhm.
Master, Hiram Burrows.
Ale mam nadzieję, że to pomoże. O, pozbierajmy swoje własne bełty.
You small, worried man.
Się przydadzą.
You'll never know how many times I've thought about trying to get close to you again.
Nie wiem, albo się to uda, albo się to nie uda. Tak czy inaczej nie zamierzam tutaj zostawać specjalnie długo i kombinować.
Just to put a piece of sharp metal in your eye. But now there's no need.
Jest nieprzytomny.
You've been taken down by the same apparatus that gave you life to begin with.
Nie zamierzam go zabijać. Niech sra przede mną, niech się boi, niech oczekuje mojej zemsty.
Laws and courtrooms and a mighty swell of public outrage. Good riddance to you, sir. And so many contracts. How many people did I kill for you?
Okej.
None like the last.
Biedaczysko spadł trosze, troszeczkę szybko.
None like her. I'd give back all the coin if I could. No one should have to kill an empress.
Dobrze, dobrze, powolutku. I teraz gdzie ja mam... A, tu jest zejście do tuneli, troszeczkę niżej. Dobra, chodźmy tam. Jakiś łańcuch, dokąd on prowadzi? A, do tych tuneli. No dobra. To schodzimy. Tylko jak ja już tutaj mam... O właśnie, o tym... O, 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 o! To jest obraz Sokolowa. I osobiście jestem skłonny zaryzykować, żeby go zdobyć. No. Pięknie. Ta runa gdzieś tutaj jest jeszcze? Tak, o, niżej, to jeszcze runy zdobędziemy, fajnie. Uuu! Aj. Dobra, dwie runy na pięć. Nie jest to zbyt pocieszająca wizja. Czy są tu jeszcze jakieś runy?
These waters are greedy. They will never give back what they have taken.
Nie, nie ma tutaj więcej, przynajmniej nie na tej planszy konkretnej.
Dobra. Chyba udało nam się w końcu uciec. Zobaczymy, co będzie teraz po ucieczce. Jakie będą nasze dalsze plany. Dobra, ocaliłem go, ale chyba odebrał moją wiadomość dość jasno. Mam przy... O, tu jest jeszcze jedna runa. Może najpierw jednak pójdziemy, ten talizman weźmiemy, bo on jest... No, na, na... Szczury wstrętne chcą mnie zjeść. Dobra, jak to działa? Welcoming host. Mogę dłużej opętywać szczury. Czy ja wiem, może to jest przydatne. Ale ja aż tak często tych gryzoni nie opętuję. Dobra. One tam, szczury, zajmują się swoimi szczurzymi sprawami, a ja się zajmę swoimi. Dobra, tutaj powinienem teoretycznie wyjść,
Even the terrible floods were not enough to wash away the sorrows of Daud.
ale ja chcę tą runę. Dam radę stąd wyjść, z tej strony? Powinienem dać. Dobra. Teraz jakoś tutaj. Może nic tutaj nie widzę. Kompletnie zero, nul. Ta, dziękuję, widzę dużo więcej. Po prostu się będę wteleportowywał po kolei, bo nic nie widzę, a nie chcę spaść. Momencik, rzućmy okiem. Runa na górze. Tam. Teraz jak ja mam tam się dostać? Proszę ja was.
Weepersi. Nie cierpię drań. Serio. No chyba będę musiał się po schodach potrudzić. Zakładając, że tu są schody. Nie. Zamurowane wszystko oczywiście. Może z tej strony. Nie, też nie, też nie. A on już był martwy. Myślałem, że jest jeszcze żywy, to da radę go ocalić. No tak czy inaczej nieistotne. Ja się muszę dostać tam na górę jakoś. I chyba znalazłem właśnie sposób. Hmm. Czemu mam wrażenie, że coś mnie obserwuje cały czas? Dobra, teraz spokojnie. Nie, tak nie da rady. Trzeba by jakoś tędy może, nie wiem. Jak ja się zastanowię chwilę. Dobra, nie ma co... Ło, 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 ło. A, to jest pod napięciem. Dobra, zanim ja tam wskoczę na to, to może być ciekawy widok, ale najpierw... Ja, ło, to był zły pomysł, bardzo, bardzo zły pomysł. Dobra. Musimy się... Ło, ło, ło. Dobra, jesteśmy tutaj. A może jeszcze w inny sposób, tam przez dachy. Ta, to chyba będzie bardziej logiczny sposób. Jakby się nad tym tak głębiej troszeczkę zastanowić. Mianowicie przez te schody tutaj jakoś. A może tutaj coś będzie? Jakieś wejście, no trzeba sprawdzić.
Get back. What the hell are you? You some new kind of guard? Like a Call boy? Can't be. Doctor, maybe?
A kim ty jesteś?
Just kidding. Assassin, maybe.
<laughs> Jakbyś się zgadła.
Passing through, huh?
Jedzonko.
Hoping to catch a ride on the plague wagon.
Jedzonko.
A few come through here trying, and they fall and break their necks, but that won't stop you. You're almost there. It's pretty easy to get to the rooftops from here. You'll see the way.
Aha, dobra, skoro mogę się tutaj dostać.
What do you want from me?
Klucz.
To rob me? Looking for a quick roll in the mud? To rescue me? Well, I am not going anywhere. I came here all on my own, and I'm staying right here. Do you think it's better out there? I hate to break it to you, but this is it.
Nie mam pojęcia. Ale ja wiem, że...
This is Dunwall, what you see right here. The flooded district, estate district, anywhere else. It's all gonna be the same soon.
No faktycznie niezbyt przyjemnie to wygląda.
Don't you have a plague wagon to catch?
Nie, najpierw muszę ja się dostać, ale na dach. Nie wiem, czyje to jest, ale mi się lepiej to przysłuży. Chyba. No. Kurczę, no nic nie widzę, nic nie widzę. Czuję się, jakbym był na wpół ślepy. Tam co prawda... Nie, nie da rady. Okej, jakoś się powoli wspinam. Z naciskiem, tak, z tej strony powinienem być w stanie dotrzeć na dach. Nie chcę iść przez te schody, tam pewnie coś brzydkiego się czai, co będzie chciał mnie zjeść. Więc o ile da radę, będę się po prostu teleportowywał. Wow. Powolutku zdobędę tą runę, choćby to miała być ostatnia rzecz, jaką zrobię. Dobra, jak się nie da, to spróbuję tam pójść po prostu. Nie. To jest, wygląda na to z tej strony najwyższe piętro. A z tej... A z tej może coś się uda pokombinować.
Dobra, jesteśmy na górze. Gdzie jest runa? Tu jest runa. O, ciężko było gdzie tu dostać. Dobra, teraz musimy złapać pociąg, na to wychodzi, z tego co pamiętam. Ustawiam teleport i wyjedziemy efektownie główną bramą. Chociaż z drugiej strony... No dobra, zobaczymy. Zobaczymy w trakcie, nie ma co się martwić na zapas. No, jedziesz. No musimy trochę niestety poczekać na ten pociąg nasz. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tutaj już wraca. I za chwilę pojedziemy znowu. Mam nadzieję, że to jest ta droga, a jak nie, to zginę śmiercią tragiczną. Tak, tutaj wywozi. To stamtąd przywiózł. Jedziemy.
First item, I see the barriers.
Mam nadzieję, że to mnie nie zabije. Przeliczyłem się. Oj, się przeliczyłem. Dobra, wczytam od ostatniego zapisu. No chyba sobie F dziewięć. No. A ja już myślę, Boże, gdzie ja jestem? Co się stało w ogóle? O. Dobra, spróbujemy raz jeszcze. Tym razem muszę tylko pamiętać, że mam zejść, zanim się wy... Albo nie, momencik. Po co ja się tutaj męczę? Jak z tego co pamiętam... Może mam nadzieję, że mnie to nie zabije. Tutaj mogłem kanałami wyjść przecież. Ja w ogóle o tej opcji zapomniałem przez to wszystko. Dobra, biegniemy, nie ma co się kryć. Tutaj gdzieś było chyba wejście do tych tuneli.
O nie, teraz mi się coś ubzdurało. Nie, trzeba będzie wyjść główną bramą. Okej, poczekajcie. Dobra, ale z tego... Albo nie, jeszcze w tym odcinku wyjdziemy. Najwyżej będzie trochę dłuższy. Jakby co, wiecie dlaczego już. Ale myślę, że przynajmniej tam dojedziemy i na tym zakończymy ten nasz odcinek. Okej, będę musiał tutaj...
First item, I see the barrier is
Na ten, na to, na to? No co? Było blisko. Dobra, i teraz jak to badziewie małe działa? Tak działa. Wygląda na to, że mamy dwa różne mechanizmy, które będziemy musieli wyłączyć. Jeden z tej strony, drugi z tej. Albo po prostu wyjmiemy baterię. Szybki zapis tylko. To z tej strony mamy problem zdjęty. Problemem pozostaje druga strona. Jedzie tam coś? Dobra, wezmę szybki zapis i spróbuję tam podbiec. O, dobra. Udało się. I szybciutko, szybciutko.
I can feel a great age ending.
Dobra. Przez te drzwi wyjdziemy jednak już i zaczniemy kolejną misję już jednak w kolejnym odcinku, więc póki co lajkujcie, dislajkujcie, komentujcie. Na razie, pa pa.
With a drunken whaler, what will we do with a drunken whaler early in the morning?